Cześć, z tej strony Julka i witam na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam ogólnie jakby rzeczy, które przywiozłam akurat od babci e, i niektóre, które kupiłam właśnie e, w sklepach. Połowa tych rzeczy będzie na wycieczkę, a połowa po prostu kosmetyczna. Pierwsze co, to mam takie pudełko z różnymi, przeróżnymi rzeczami kosmetycznymi albo po prostu takimi, co mogę e, coś z nich zrobić. A więc otwieram pudełko. No więc pierwsze to mam taką gąbkę. Ona jest taka miękka, jest w miarę. Nie jest aż taka miękka, jak dostałam od Justyny, ale no, jest okej. Potem mam cztery takie świeczki. Mam e, w kształcie e, kwiatków, mam różowe i fioletowe. Jeszcze jedno takie. We wszystkich mam powyrywane te, te knociki, tylko w tym jest knocik. Dalej mam róż do policzków. Znalazłam u babci, więc wzięłam. Ponieważ moja babcia się nie maluje takimi kosmetykami różowymi, ani jakby takimi jakby mm, jasnymi albo coś podobnego. Ona się bardziej lubi malować na ciemno, więc to jest coś takiego. To jest bardzo ciemne, więc nie wiem, gdzie się będę w tym malować. Ale no, jest to jest. Trochę za ciemne na mnie. Tamten, co mam, jest lepszy. Chociaż, nie wiem, ten daje chyba za dużo koloru, tamten daje mniej. Więc tego będę chyba używać, nie wiem kiedy. Wtedy, kiedy będę przekombinowywać z makijażem. Dalej tutaj mam taki jakby kremik do rąk. Mi świeci to w głowę. Nieważne. I on jest w zapachu limonki i chyba cytryny. Tak, i on jest, tak wygląda. Jakby on jest fajny, ponieważ jakby wygładza skórę <clears throat> i tak dalej. Ale no, fajny krem. Jak coś, to przepraszam za ten napis, bo ja wymyłam z poprzedniej substancji y, to i potem wsadziłam y, krem w środku. Więc no. I ogólnie przepraszam za to. Jeśli Wam się to podoba, to okej, ale jeśli nie, to okej. Mam nadzieję, że nie zrezygnujecie z oglądania tego filmu. Ale no, następnie mam tutaj takie do paznokci różowe. Miałam ogólnie takie niebieskie, tylko że wycięłam. Nie wiem dlaczego i po co. Ale no, znalazłam nowe. Trochę nie zepsute, bo znalazłam je i po prostu wzięłam. Ale no, są.
Na końcu Wam pokażę ogólnie to, co kupiłam. Ogólnie to tylko jedna rzecz, taki fixer kupiłam. Dobra, następnie mam coś takiego. Taki jakby, przepraszam za moje paznokcie, po paskudnie sobie je wymalowałam. W każdym razie y, to jest taki jakby świecący cień do powiek, różowy. I on się tak fajnie wysuwa. On jest ogólnie ładny. Próbowałam go raz, że on nie jest taki jakby mocny jakiś, ale no na co dzień raczej, raczej taki nie będzie mi pasował. Bardziej mi pasuje taki jakby jaśniutki, czyli taki prawie, co go nie widać. Przynajmniej ja takie bardziej lubię, takie jakby makijaże naturalne, co w ogóle nie będzie jakby widać, ani nic takiego. Dawniej sobie robiłam mocne makijaże, ale teraz już jakby, nie wiem, odczepiłam się od tego, co lubiłam dawniej i jakby przyczepiłam się do tego, co lubię teraz i jakby teraz lubię jakieś takie proste makijaże, nie lubię jakoś, nie wiem, jakichś makijaży strasznych, że normalnie będziesz miał e, e, jakby fioletowe powieki i normalnie to będzie takie ciemne strasznie, nie, nie. Ja wolę taki jakby odcień malutki, znaczy, nie wiem jak to powiedzieć, taki jaśniutki, <clears throat> na przykład jak to. Taki bardzo jasny, co prawie nie będzie widać, taki jakby kolor skóry lub coś podobnego. Ja nie lubię, jak jakby makijaż dobrze widać. Ogólnie jak nawet się pomaluję mocno, to nie widać jakby na mnie tego, ale dobra, przejdźmy do następnej rzeczy. Następnie mam e, tutaj taki lip gloss z ten, z firmy Color. <laughs> Ogólnie przepraszam, że wszystko jest tutaj takie rozciapane w tym, ale ja po prostu to znalazłam i stwierdziłam, że wezmę. Na sobie mam akurat ten, pomieszany chyba z tym. Wszystkich tych kolorów w ogóle nie próbowałam, ale myślę, że są ładne, więc no. Więc tyle ogólnie będę mówić o tym. Następnie mam perfum taki. On pachnie, nie, nie umiem tego określić, jak on pachnie, ale w każdym razie. Aha, prysłam się za dużo. I mi to do buzi wpadło w dodatku. Dobra, w każdym razie. On ładnie pachnie takim jakby kwiatem. Nie wiem jakim, ale pachnie kwiatami. I on tak wygląda. Więc no. I co tu dużo, dużo mówić o perfumie. Przejdźmy do następnej rzeczy, bo mam jeszcze dwa lakiery, jedną niewidoczną szminkę, coś tam do brwi, do rzęs, do oczu, jakiś tam kolor, coś tam. Potem do paznokci i jakby <laughs> Nie wiem. I potem jakby coś na odgniaty, ale to już później. Ogólnie to nie wiem, po co ja to wzięłam. Chociaż mnie obgryzają buty, więc no, nie wiem, dużo o tym nie będę mówić. Ale no, bo mnie obgryzają ogólnie buty i dlatego to wzięłam. I to jest właśnie to na odgniaty. Polecam. Jeśli kogoś jakby buty obgryzają. W każdym razie, następnie mam do ran, do robienia kreski. Wybrałam coś takiego, były jeszcze chyba cztery takie, albo pięć. Ja wybrałam ten, ponieważ on się jakby nie wygina tak strasznie i on jest jakby stabilny i siedzi w jednym miejscu, nie przesuwa mi się po całej twarzy jak poprzednie. I jest fajny ogólnie. Nigdy sobie nie robiłam kreski, ale jak będzie pod tym filmem dziesięć łapek w górę, to zrobię sobie kreskę, przynajmniej spróbuję. Ale no, zrobię. I obiecuję, że będzie z tego filmik, ponieważ teraz strasznie rzadko się pojawiają u mnie filmy, za co Wam bardzo przepraszam. Dobra, następnie mam do brwi. Nie wiem, dlaczego ja sobie nie kupuję pędzelków takich właśnie. Jak jesteście ciekawi, jak to zrobiłam. No to wzięłam sobie tusz do rzęs. Yy, wyczyściłam go, między innymi to. I mam teraz coś takiego do brwi. I jest to w miarę fajne. Do czesania włosów. Ale nie. No to jest ok. Mam jeszcze drugie takie. Nie przejmujcie się pastą do zębów. Nie wiem, dlaczego ja to maczałam w paście do zębów. W każdym razie mam dwa takie teraz. I to pójdzie już tu od razu. Do pędzelków. Więc dalej. Dalej to mam... Y, pokazywałam Wam ogólnie to już. To jest y, N pięć siedem. Takie coś. Do rzęs. To ma taki jakby dziwny y, ten szczoteczkę. Nie lubię właśnie takich, nie wiem, po co ja to wzięłam, ale no, w każdym razie były dwa, więc wzięłam jeden. Więc no, y, teraz mam dwa lakiery. I to oba są takie ciemne. Jeden, co mam już na paznokciach. I drugi, którego nie używałam i się boję użyć, bo to moim zdaniem jest za ciemne. A to jest taki granat, jak widzicie. Przepraszam, że naprawdę Wam pokazuję takie paznokcie, paskudne paznokcie. Pomalowałam paskudnie po prostu. Mam to samo u nóg, ale no. E, następnie mam coś takiego. Nie wiem, czy coś takiego widzieliście, ale to jest do skórek. Ja mam straszne skórki e, w pazno- u paznokci, więc ja to właśnie Yy, robię właśnie, znaczy, nie wiem, jak to powiedzieć, w każdym razie, yy, no skórki jakby odcieram, nie wiem, yy, tym. I to jest coś takiego, przykładasz do skórek, po prostu jedziesz i to ci od, jakby odrywa skórki. W każdym razie pęceta. Pęcetę już ogólnie mam, ale no, czemu nie mieć drugiej zapasowej? Nie mam zielonego pojęcia, do czego to służy. No chyba że do wydobywania brudu z paznokci. Dobra, w każdym razie coś takiego. Ja nie wiem kompletnie, do czego to służy. Potem mam właśnie tutaj ten Color Loose z Rimmel London. I to jest, uwaga, bo pyłek, oj. I to jest właśnie chyba do oczu. Taki właśnie pyłek. Um, I to jest w miarę okej. Jakby to używałam do ust albo do właśnie powiek. Ale no, mniej ważne. Yy, następnie mam odpinacz do paznokci. Yy, on jest słaby, bardzo słaby. On tak lata, jak widać. I nie wiem, dlaczego ja ten wzięłam, bo były też inne, ale w każdym razie. Mam e, takie serce, znaczy bransoletkę taką z napisem B F F. I taką mam z Eweliną. E, więc no, jeśli dalej tu masz Ewelina, to zostaw pod tym filmem łapkę w górę, jeśli w ogóle to oglądasz. E, no, więc mam coś takiego. Ewelina ma chyba srebrną z różowym sercem, a ja mam z niebieskim. Pod kolor dzisiaj. E, potem mam taką szminkę różową. Ona jest ogólnie niewidoczna i ona jakby, no, jest po prostu fajna do, do suchych ust. Ostatnie to brwi. Szczoteczkę i kredkę. Wysunę, wysunę to. Chyba że to się nie da. Nie, już nie da się. Więc, w każdym razie to jest kredka. I to już ogólnie wszystko stąd. I ostatnie. Mam taki fikser. Jest z Biedronki. On pachnie... On pachnie um, Tym czymś, tym owocem. <laughs> Znowu zatkało mnie, jeśli chodzi o owoce. Jest ogólnie fajny, ładnie pachnie. I polecam taki, naprawdę. To będzie ogólnie na wycieczkę. To na wycieczkę na pewno zabieram i może to. Ale no, teraz przejdę do takich rzeczy, jakby co biorę na wycieczkę. Jutro będzie film, albo jeszcze dzisiaj, jak się pakuję właśnie na tą wycieczkę. Więc jeśli chcecie to widzieć, to zostaje, zostańcie ze mną. Teraz to tylko układam i za chwilę do Was wracam. I tak teraz wygląda moje stanowisko ze wszystkimi kosmetykami. No, zasypione, za dużo ich tam jest. Tych rzeczy. Teraz idę po jakby jedzenie, które właśnie biorę na wycieczkę. Więc widzę się z Wami za chwilę. A więc mam tutaj worek z tymi wszystkimi rzeczami, bo bym tego wszystkiego nie uniosła. Chociaż tutaj są chyba cztery tylko rzeczy. Ale no. To jest wszystko jedzenie, tylko mówię. A więc pierwsze co mam, paluszki. To jest, są takie paluszki zwykłe yy, ze solą. Chyba. Tak, ze solą. No i ogólnie je biorę na tą wycieczkę. Myślę, że no to będzie okej, spoko na tą wycieczkę. Następnie, i co tu ogólnie dużo mówić o paluszkach, każdy je spróbował, jadł. Tego już może ktoś nie jeść. To jest, są żelki truskawkowe, to są serduszka owocowe. I tak to wygląda. I one ogólnie, jak tu wyczuwam, to one są takie malutkie. No ale no. Tutaj piszę tak, bez dodatku cukru, sto procent owoców, bez syropu glukozowo-fruktozo-kokokego. <laughs> e, nieważne. I ona się nazywa peszo, pyszotka. Ta tutaj jest narysowana. W każdym razie nie będę się tym przejmować, nie będę za dziecinna. To są serduszka o smaku truskawkowym, zero procent yy, yy, cukru i sto procent owoców. One są serduszka, jak mówiłam. I przejdźmy do następnej rzeczy. A więc następnie każdy jadł kinderki. I się boję, że nie zasłodzi w tym, w tym autobusie, jak będę jechała. Bo jak się zasłodzę, to chyba będę <laughs> żygała w każdym razie. Ym, no. Kinderki. Każdy jadł kinderki. Każdy wie, jak smakują.
Chipsy, e, Crunch Chips. Nie wiem, kto wymyślił tę nazwę. X-Cut. I one są o smaku. Nie ma smaku, one są po prostu solone, mega solone. I są bardzo chrupiące. Olej słonecznikowy, ok. I one tak ogólnie wyglądają. Następnie mam takie herbatniki z różnymi zwierzątkami. Ja mam po prostu, te zwierzątka są urocze, chociaż no chińsko wyglądają, ale są urocze. W każdym razie, no. I to wszystko z jedzenia, chyba. Chyba że jeszcze coś mam. Pójdę szybko sprawdzić. Sprawdziłam i jednak były takie e, orzeszki ziemne, e, smażone i solone z Felix. No. I one tak są, każdy chyba je jadł, one są solone. E, więc no. I to wszystko biorę na wycieczkę. Nie wiem, jak to mi się pomieści, ale no. I muszę ogólnie wziąć trochę kasy, ponieważ jedziemy jeszcze do Maka i tak dalej. W sumie to ja nie wiem, co ja sobie kupię w tym Maku. W każdym razie. E, jak chcecie mnie widzieć ogólnie w grzywce takiej i tak, wiecie, rozprostowanej i w ogóle, i ogólnie całą grzywkę, e, to niech będzie pod tym filmem no piętnaście łapek w górę, bo naprawdę <laughs> ja nie chcę się pokazywać e, w takiej grzywce, ponieważ po prostu strasznie wyglądam. Ona jest mi potąd. Teraz e, ogólnie czekam, aż ona mi odrośnie, żebym tak miała jak Ewelina ogólnie. E, więc no. Spakuję to teraz do tego worka, te wszystkie smaczki i odniosę do kuchni. No i ogólnie to będzie tyle na dzisiaj. Jeśli wam się spodobał ten filmik, zostawcie kciuka w górę, suba, żeby ten dzwonek, żeby, e, żeby ten e, czerwony przycisk zmienił się na szary i e, dzwoneczek, żeby się być na bieżąco z wszystkimi filmami. I zostawcie ogólnie łapkę w górę, dużo łapek w górę pod tym filmem. Więc no, to tyle. Pa!